Często zadajecie mi pytania, jaki stosuję końcowy zestaw na te największe karpie. Odpowiedź jest bardzo prosta. Praktycznie od 20 lat stosuję dwa zestawy. Jeden z nich Wam dzisiaj pokażę. Jest bardzo prosty. Jest to zestaw węzeł bez węzła. Za chwileczkę właśnie pokażę Wam ten mój ulubiony zestaw. To może pokażę Wam teraz mój ulubiony zestaw i pokażę wszystkie akcesoria, które są potrzebne do budowy tego zestawu. Jako bazę użyję plecionki Camotex Semi 25 lbs-ów. Jest ona bardzo mięciutka w otulinie. Haczyki short, rozmiar numer 2. Pozycjoner, agrafki, stoperki do kulek oraz stoperki, które powodują, że kulka nie przesuwa nam się na zestawie. I jeszcze stosuję nasadki camo, które zakładam na agrafkę. I to jest wszystko. Teraz pokażę Wam mój ulubiony zestaw końcowy. Odwijamy sobie mniej więcej tak odcinek 15-17 cm plecionki i ściągamy otulinę. O, udało się. I teraz tak. Dajemy haczyk, bardzo ostry, i nakładamy plecionkę z tej strony. Mniej więcej gdzieś taki odcinek i od razu dajemy stoperek.
Następnie końcówkę plecionki wiążemy sobie. O, coś takiego. Odcinamy zbędny odcinek plecionki. I teraz w zależności co na zestaw pójdzie, czy kulka 24 mm, czy dwie kulki 24 mm. Ja jako tutaj stosuję małe kuleczki z tego względu, że ryby bardzo chimerycznie teraz żerują. I teraz najważniejsza sprawa. Plecionkę zawsze daję nie z tej strony, gdzie jest tutaj koniec tego łuku kolankowego, tylko z drugiej strony. Nawijamy odcinek mniej więcej tam 7-8 razy. Wracamy z powrotem. I tutaj mamy odcinek około 5 cm miękkiej plecionki, a reszta jest plecionka już w otulinie. Teraz tak, odcinamy odcinek mniej więcej 40 cm. I teraz końcówkę plecionki przekładamy przez oczko. Zawsze z tej strony, nie z tej strony, tylko zawsze z tej strony. O. I teraz dajemy pozycjoner. Kiedyś tego nie stosowałem, bo wiadomo, czegoś takiego nie było 20 lat temu, ale teraz na pewno zauważyłem, że bardzo on ułatwia moment zacięcia tej naszej ryby. Mamy coś takiego.
Odmierzam teraz sobie odcinek mniej więcej tak 35 cm. Ściągam końcówkę otuliny i daję gumkę, która posłuży nam na zakończenie mojego zestawu. Ta gumka będzie na końcu właśnie włożona w coś takiego. I teraz tak, dajemy agrafkę. Też stosuję bardzo łatwy węzeł. Kółeczko. O, coś takiego. Plecionkę daję. Owijam w około 5 razy. Może być nawet 6. I przekładam przez oczko tej plecionki tutaj. I pomalutku dociągam. I zestaw mamy praktycznie już gotowy. Jeszcze do tego odcinamy zbędny odcinek plecionki. Zakładamy gumkę na agrafkę. I tak to wygląda. Do mojego zestawu jeszcze tylko potrzebna jest śrucinka. Może wybierzemy sobie Mamy tutaj różne rozmiary. Ja go tutaj daję największy rozmiar tej śrucinki. W zestawie mamy tutaj gumkę i dajemy ją w odległości właśnie 5 cm, gdzie zaczyna się plecionka w otulinie, a tutaj mamy część miękkiej plecionki. I na rozcięcie tej śrucinki nakładamy gumkę, naciągamy, ona ładnie nam wskakuje do środka i nożyczkami ucinamy nadmiar tej gumki i zestaw mamy już gotowy. Teraz tylko jeszcze założę kuleczki.